Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj nowa Kia CEED, wersja BusinessLine w nadwoziu pięciodrzwiowym. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy ten samochód z bliska. Nowa Kia CEED, wersja hatchback, jeden pięć turbo, benzyna sto sześćdziesiąt koni z manualną skrzynią biegów. Wersja wyposażenia BusinessLine, kolor Dark Penta Metal. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza sto szesnaście tysięcy czterysta złotych brutto. Wersja BusinessLine to to, co widzimy z zewnątrz, to oczywiście reflektory full L E D, felgi siedemnaście cali, przyciemnione szyby z tyłu, czujniki parkowania, tył, kamera, chromy wokół okien, kierunki w lusterkach, lusterka elektrycznie składane po zamknięciu samochodu, to oczywiście do ustawienia z poziomu komputera, reflektory full L E D, wzór poliftowy już i zderzak w wersji BusinessLine. I teraz jeszcze jedna rundka bez kokardy. Ta felga mi się podoba. Taka jest, bym powiedział, w sam raz do tego samochodu. Nie za duża, nie za mała, atrakcyjna, przyciąga wzrok. Śnieg nie powinien się tam zbierać zimą. I do tego koloru też pasuje, do tych czarnych wstawek, do ciemnych szyb. Kolor Dark Penta Metal, wersja BusinessLine. Czyli już bogato wyposażona wersja, ma nawet pakiet zimowy, podgrzewaną przednią szybę, podgrzewaną kierownicę, podgrzewane fotele, ale nadal kluczyk jest tradycyjnym scyzorykiem. Dla niektórych to zaleta. Wykończenie na miękko, pełna elektryka, składanie lusterek, wielofunkcyjna kierownica, kierownica, tak jak powiedziałem przed sekundą, podgrzewana, tak wyglądają zegary w BusinessLine, nawigacja z dostępem do internetu, z usługą Kia Connect, dwustrefowa klimatyzacja, pakiet zimowy, podgrzewany fotel, kierownica, fotel i szyba, sześciobiegowy manual, elektryczny hamulec ręczny, podłokietnik ze schowkiem, przesuwany, półskórzana tapicerka, w środku materiał, po bokach skóra ekologiczna, fotel podgrzewany z manualną regulacją wysokości, duży zakres tej regulacji i elektryczna regulacja podparcia odcinka lędźwiowego.
Nakładki na progi są ochronne. Ciemne szyby. Tutaj również wykończenie na miękko. Dwa isofiksy po bokach. Podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek, nawiew dla pasażerów z tyłu, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych, dwie kieszenie w oparciach foteli przednich. Za chwilę to będzie lepiej widać z drugiej strony, jak trochę światła więcej wpuścimy. Kamera. Dwupoziomowa podłoga, koło dojazdowe. Proszę, podłoga w wersji niższej i zaczep na zakupy tutaj. U S B C do ładowania urządzeń przenośnych i nawiew dla pasażerów z tyłu. Podłokietnik, dwa uchwyty na kubek i tu kanapa dzielona jest sześćdziesiąt na czterdzieści. I fotel pasażera. Tak wygląda deska. Fotel pasażera również podgrzewany z manualną regulacją wysokości fotela i z elektryczną regulacją podparcia odcinka lędźwiowego. Tak wygląda tapicerka z bliska. Wersja pięciodrzwiowa. Jakby ktoś był zainteresowany, ten samochód dostępny jest od ręki. I pomimo tego, że jest pięciodrzwiowa, to mamy możliwość zamontowania tutaj belek dachowych, a następnie boksu czy bagażnika dachowego. Myślę, że na takiego hatchbacka ten boks chyba miał trzysta trzydzieści litrów, jak dobrze pamiętam. Pasowałby idealnie. Proszę bardzo. Skoro już mamy to wszystko, to możemy odpalić zegary. Światła automatyczne, reflektory full L E D. Zróbmy jeszcze rundkę z odpalonymi L E D-ami. Światła mijania, tu mamy światła przeciwmgielne. Też ładny kolor.
Kamera, dynamiczne linie, podgrzewany fotel, podgrzewana kierownica, podgrzewany fotel. Albo tak, albo przez przeklikanie i podgrzewana przednia szyba. Musiałby być silnik odpalony, żeby to wystartowało. Dwustrefowa klimatyzacja, synchronizacja tej klimatyzacji, lusterko fotochromatyczne, schowek na okulary wykończony na miękko, skrzynia szóstka. Tu jest informacja z czujników, zresztą tutaj na zegarach również. Asystent pasa, poziom uwagi, informacje z jazdy, aktualna prędkość. Więcej ustawień mamy tutaj. Możemy ustawić od razu język. Już lepiej. Więcej ustawień pojazdu mamy tutaj. System wspomagania kierowcy, zestaw wskaźników, klimatyzacja, światła, drzwi, reglowanie automatyczne, zdalne sterowanie szybami. Chyba mamy to. Pożegnanie. To było na tyle, jeśli chodzi o nową Kia CEED Kombi w wersji hatchback, w wersji Businessline. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza, tego, którego widać za mną, którego przed chwilą oglądaliśmy, sto szesnaście tysięcy czterysta złotych brutto. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu pięć osiem pięć pięć dwa trzy sześć trzy sześć. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.